Drugi dzień edy- ósmej edycji badań Pola Bitwy pod Grunwaldem. Jest tutaj nas kilkanaście osób. Jesteśmy pod samym Łodwigowem. Tutaj już jak te drzewa widzimy stajnie, które należą do Łodwigowa. Tam na wprost za tą górką jest wieś Grunwald, a tutaj mamy pomnik w dalszej odległości. Robimy dzisiaj drugą część działki, która została zaczęta wczoraj, czyli wzdłuż drogi Grunwald-Łodwigowo żeśmy wczoraj chodzili. Teraz przesuwamy się bardziej w głąb, w kierunku pomnika grunwaldzkiego. <clears throat> Dzisiaj przyjeżdżają Norwegowie i Duńczycy, także będzie większa ekipa. Wczoraj jeszcze nic nie wyszło ciekawego, ale wszystko przed nami. Pozdrawiam Was serdecznie. Jak będą jakieś fajne znaleziska, to na pewno będę publikował. Do zobaczenia.